Serdecznie witamy w pierwszym odcinku naszego podcastu pod tytułem Koty w nauce. W każdym odcinku będziemy omawiać jedno badanie naukowe dotyczące kociego życia i kocich spraw. Nasz podcast startuje trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i na początku kolejne odcinki będą się ukazywały właśnie w drugi wtorek każdego miesiąca. Na razie zrobimy sobie jeden odcinek miesięcznie i zobaczymy, co dalej. A nasz podcast jest częścią bloga Koty we włosach. Dotychczas przygotowywaliśmy tylko teksty o badaniach naukowych, ale ponieważ zwykle tej treści było dużo, to pojawił się pomysł, żeby spróbować przekazać tę wiedzę w formie mówionej. Koty we włosach najkrócej można opisać jako blog o dobrym kocim życiu. Jeśli jesteście ciekawi, o co u nas chodzi, to zajrzyjcie na naszego Facebooka albo na Instagram pod nazwą Koty we włosach. Ja nazywam się Kasia Kaczor. Z wykształcenia jestem zoopsychologiem i zootechnikiem, a od kilku lat pracuję też jako zawodowa opiekunka zwierząt w Warszawie. I chociaż tego bloga tworzę sama, to bardzo często zamiast ja będę mówić my, bo ja tu tylko piszę i mówię, ale cała inspiracja pochodzi od moich zwierząt. Kota Kacucha i psa Kostka, a także od wszystkich kotów, którymi miałam okazję się w życiu opiekować, zarówno zawodowo, jak i prywatnie. Oprócz tego, że za pomocą podcastu mogę dzielić się wiedzą naukową z Wami, to też jest dla mnie fajna forma osobistej nauki. Na przykład kiedy przygotowuję treść, którą chcę tutaj omawiać. Ja też cały czas się uczę, staram się być na bieżąco, również brać udział w seminariach i webinarach dotyczących kocich spraw, dlatego że świat kotów z pewnością ma nam jeszcze wiele do pokazania. Oprócz tego jestem też bardzo wdzięczna za każdego kota i jego ludzi, którzy zdecydowali się na współpracę ze mną, bo to tak naprawdę każdy pojedynczy kot dokłada jak najwięcej do mojego doświadczenia, wyostrza mi spojrzenie na koci świat, pokazując mi swoją strategię na życie z ludźmi. I właśnie o tym jest nasz blog, o dobrym kocim życiu, a sposobów na nie jest tyle, Ile kotów na całym świecie. A teraz po tym krótkim wstępie przejdźmy sobie już do badania, o którym chciałabym dzisiaj opowiedzieć. We wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku w czasopiśmie Current Biology opublikowano wyniki badania przeprowadzonego przez amerykańskich naukowców z Uniwersytetu w Oregonie. Sprawdzano, czy koty mogą przywiązywać się do swoich ludzi. W tym celu zaproszono opiekunów wraz z kotami do zupełnie obcego dla nich miejsca, do budynku, w którym było przygotowane specjalne do tego celu pomieszczenie. Tak jak już powiedziałam, to miejsce było zupełnie nowe dla tych kotów. A chciałam tu tylko dodać, że zmiana miejsca zwykle jest dla kotów dużym wyzwaniem. Obserwowano, jak koty będą się zachowywać w dwóch różnych sytuacjach. Wtedy, gdy opiekun jest z nimi w tym pokoju oraz wtedy, gdy go nie ma. Oczywiście każda para kot-opiekun brała udział w badaniu pojedynczo. Nie łączono ze sobą obcych kotów, nie zapoznawano ich ze sobą, ponieważ to mogłoby być źródłem bardzo silnego stresu i znacząco wpłynąć na rezultat całego doświadczenia. W badaniu wzięło udział siedemdziesiąt kociąt i trzydzieści osiem kotów w wieku powyżej jednego roku życia. Doświadczenie podzielono na trzy etapy. Najpierw przez dwie minuty każdy kot przebywał w tym pokoju razem ze swoim opiekunem. Potem opiekun wychodził z pokoju i kot zostawał w nim sam na kolejne dwie minuty. Następnie opiekun wracał i przez kolejne dwie minuty spędzał w pokoju czas razem z kotem, czyli tak jak to było na samym początku. Na każdym etapie doświadczenia koty były nagrywane za pomocą kamer. Po analizie nagrań określano, jak każdy kot zachowywał się w tych trzech sytuacjach. Na przykład, czy spokojnie zwiedzał ten pokój, czy może wykazywał jakieś oznaki zaniepokojenia. Wyniki badania były podobne zarówno wśród kociąt, jak i u starszych kotów. Tu i tu mniej więcej sześćdziesiąt pięć procent kotów rozluźniało się wtedy, gdy opiekun wrócił do pokoju po tych dwóch minutach nieobecności. Czyli na przykład koty wtedy chętniej obwąchiwały lub zwiedzały pokój. Reszta kotów, czyli około trzydzieści pięć procent z nich, nawet po powrocie opiekuna wyglądały na spięte i zestresowane.
Co ciekawe, podobny eksperyment przeprowadzono także z dziećmi i uzyskano niemal takie same wyniki. Również około sześćdziesiąt pięć procent z dzieci uspokajało się wtedy, gdy do pokoju wracał jego rodzic. Wysnuto więc wniosek, że koty mogą nawiązywać z człowiekiem relację opartą na zaufaniu i nawet być może polegają na swoim opiekunie wtedy, kiedy czują się niepewnie. To oczywiście wymaga dalszych badań i większej grupy przebadanych kotów, jednak obserwacje naukowców z Oregonu burzą dotychczasowy obraz kotów jako zwierząt całkowicie niezależnych. A dla nas, jako opiekunów kotów, taka wiedza też może być pomocna. Na przykład, gdy jesteśmy na wizycie u lekarza weterynarii, nasza obecność połączona ze spokojnym, opanowanym zachowaniem oraz współpracą z lekarzem może wesprzeć niektóre koty w tej niewątpliwie stresującej dla nich sytuacji. Oczywiście są koty, z którymi może być trochę trudniej, na przykład jeżeli w przeszłości miały jakieś bardzo złe, trudne doświadczenia. Niemniej jednak nasz spokój raczej nigdy nie pogorszy sytuacji. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękujemy za wysłuchanie naszego pierwszego odcinka. Zapraszamy na naszą stronę na Facebooku lub na Instagramie. Tam znajdziecie grafiki uzupełniające ten odcinek. Jeżeli natomiast jest coś, o czym chcielibyście posłuchać albo zadać jakieś pytanie, może podzielić się swoimi doświadczeniami albo przemyśleniami, a może macie sugestie, co mogłabym poprawić w samym podcaście, to piszcie na kotywewlosach małpa outlook kropka com. Tego maila oczywiście również podaję w opisie odcinka. Od nas to tyle. Tak jak powiedziałam, przyjmę wszelkie konstruktywne sugestie, jeśli chodzi o coś, co mogłabym poprawić, żeby po prostu lepiej Wam się słuchało. I cóż, my się słyszymy w maju. Dzięki, pa!